Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na uroczystość Trzech Króli i na całą oktawę ze świętym Alfonsem Marią Liguorim.
Dzień trzeci. O ucieczce Jezusa do Egiptu. Anioł ukazał się we śnie świętemu Józefowi i oznajmił mu, że Herod wypytuje o dzieciątko Jezus, aby mu śmierć zadać. Powiedział mu tedy: wstań, a weźmij dziecię i matkę jego i uchodź do Egiptu. I otóż Jezus zaledwie się narodził, a już czyhają na jego życie. Herod jest obrazem tych nieszczęsnych grzeszników, którzy zaledwie ujrzą Jezusa narodzonego w ich sercu przez przebaczenie, jakiego dostąpili, prześladują go na śmierć, wracając do swoich nieprawości. Szukają dziecięcia, aby je zatracić. Józef, odebrawszy ostrzeżenie od anioła, usłuchał zaraz, bez najmniejszej zwłoki i zawiadamia o tym Przenajświętszą małżonkę swoją. Bierze niektóre z narzędzi swoich, które mógł unieść, aby i nadal pracować ciesielką i mieć w Egipcie środki utrzymania swojej ubogiej rodziny. Maryja zaś robi zawiniątko z pieluszek przeznaczonych dla Przenajświętszego Dzieciątka i zbliżając się do kolebki, w której spoczywało, klęka przed malutkim synkiem swoim, całuje z uszanowaniem jego nogi i rzewnie płacząc mówi do niego: O synu mój, o mój Boże, zaledwieś przyszedł na ziemię, żeby wybawić ludzi od piekła, na które zasłużyli. A ciż ludzie już czyhają na ciebie, żeby ci śmierć zadać. Potem bierze go na ręce i oboje święci małżonkowie, obfite łzy wylewając, zamykają mieszkanie i ruszają w drogę tej samej nocy.
Wyobraźmy sobie, jak odbywają podróż ci święci wędrowcy. Jedynym przedmiotem każdej ich rozmowy jest najukochańszy ich Jezus. Mówią o Jego cierpliwości, miłości i przez to przynoszą sobie ulgę wśród niewygód tej podróży. O, jak słodko jest cierpieć, gdy się patrzy na Jezusa cierpiącego. O duszo moja, powiada święty Bonawentura, idź razem z tymi trzema ubogimi pielgrzymami i lituj się nad trudami, jakie ponoszą w ciągu drogi tak męczącej, długiej i niewygodnej, a proś Maryję, żeby raczyła wyświadczyć ci tę łaskę, żebyś boskiego jej synka stale nosił w sercu swoim. Na koniec wyobraź sobie, co oni cierpieć musieli, zwłaszcza wśród nocy, przebywając pustynie egipskie. Zimna i wilgotna ziemia służyła im za posłanie pod gołym niebem. Dzieciątko płacze, a Maryja i Józef wylewają łzy z litości nad nim. O wiaro święta! Któż by nie wylał potoku łez, widząc Syna Bożego, który stawszy się dzieciątkiem biednym i opuszczonym, tuła się po pustyniach egipskich dla uniknięcia śmierci. Modlitwy i postanowienia. Najdroższy Jezu mój, Tyś Królem nieba, a oto teraz widzę Cię w postaci dziecięcia, jak zbieg jaki tułającego się po ziemi. Powiedzże mi, czego szukasz? O, wiem, Ty mnie szukasz. Serdecznie lituję się nad Tobą, widząc Cię tak biednym i upokorzonym. Lecz co mnie najwięcej zasmuca, to jest, gdy widzę, jaką niewdzięcznością odpłacają Ci się ludzie, których przychodzisz zbawić, a zwłaszcza ja, niegodziwy grzesznik. Ty płaczesz, lecz i ja płaczę.
Gdyż był czas, kiedy byłem w gronie tych, którzy Cię prześladowali i pogardzali Tobą. Lecz, Panie mój, teraz łaskę Twoją cenię sobie nad wszystkie skarby świata. Przebacz mi, Jezu mój, wszystkie zniewagi, jakie Ci wyrządziłem, i dozwól, aby jak Maryja niosła Cię na ręku w ucieczce do Egiptu, tak żebym ja nosił Cię w sercu moim w ciągu pielgrzymki życia mojego do wieczności. Najdroższy Odkupicielu mój, nieszczęsny ja, nieraz wypędzałem Cię z duszy mojej, lecz mam nadzieję, że ją posiadasz teraz. O, połącz ją z sobą jak najściślej, słodkimi więzami miłości Twojej. Lecz któż wie, czy nie odstąpię ja Ciebie, jak to czyniłem dawniej. O Jezu mój, ześlij raczej śmierć na mnie, jeśli bym na nowo miał zawinić tak zdradziecką niewdzięcznością. Kocham Cię, dobroci nieskończona, i chcę zawsze powtarzać: kocham Cię, kocham i mam nadzieję umrzeć, powtarzając to samo. Boże serca mojego i cząstko moja, Boże na wieki. O Jezu mój, Tyś tak dobry, bez granic, tak nieskończenie godny miłości. Spraw, bym Cię miłował. Spraw, żeby Cię miłowali wszyscy grzesznicy, którzy nie przestają Cię prześladować swoim nierządem. Oświeć ich, daj im poznać miłość, jakiej ku nim dowiodłeś, i miłość, jakiej Ty godzien jesteś, gdy oto tułasz się, błąkasz i uchodzisz w postaci biednego dzieciątka płaczącego i drżącego z zimna dla odszukania dusz, które by Cię miłowały. O Maryjo, Panno Przenajświętsza, o najdroższa Matko i współuczestniczko cierpień Jezusowych, dopomóż mi do noszenia i przechowywania na zawsze w sercu moim Twego najukochańszego Syna za życia i przy śmierci.